Witam. Sporo na kanale omówiłem już gier poświęconych kampanii wrześniowej. Postanowiłem też, że może trochę w ramach eksperymentu spróbuję wziąć na warsztat także komputerową grę strategiczną poświęconą właśnie kampanii wrześniowej i noszącą tytuł Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Jest to chyba jedna z nielicznych gier, które w całości poświęcone są właśnie temu zagadnieniu. Podejrzewam, że niektórzy starsi gracze być może będą pamiętać wydaną przez The Swords w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych grę Fall Weiss, która była właśnie także poświęcona kampanii wrześniowej. Ten sam producent, o ile dobrze pamiętam, także odpowiadał za wydany jakoś w połowie lat dziewięćdziesiątych Piotrków tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Ale jeżeli chodzi o gry wydawane na zachodzie, temat ten nie funkcjonuje w nich aż tak wyraźnie. Jeżeli się pojawia, to owszem, ale zwykle w postaci takiej pierwszej tutorialowej kampanii na zasadzie czegoś krótkiego, prostego do nauczenia się mechaniki gry. Tu natomiast mamy do czynienia z grą, która w całości poświęcona jest tylko i wyłącznie właśnie walkom w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dodatkowo jest to gra o sporym stopniu złożoności, jeżeli chodzi o dostęp do jednostek. Krótko mówiąc, mamy ją, mamy tutaj wszystko to, co historycznie było. Nie ma wymyślanych formacji, nie ma, powiedzmy, oddanych jakoś tam ogólnie sił obu stron, ale mamy konkretnie te same pułki, dywizje i tak dalej, które w rzeczywistości walczyły w kampanii wrześniowej. Zaletą tej gry jest także opcja grania przez P B M, czyli Play by Email, która umożliwia graczom wymianę sejfami. Krótko mówiąc, wykonujecie swój ruch daną stroną, zapisujecie grę, wysyłacie save na serwer, drugi gracz odbiera go, wgrywa go, automatycznie już wykonuje swój ruch, wgrywa i tak dalej. Jest to wygodna opcja dla tych, którzy nie mają albo miejsca na, w domu, żeby sobie móc taką grę rozłożyć, albo też nie mają pod ręką w swoim bezpośrednim zasięgu sąsiedztwie ludzi, z którymi mogliby zagrać. Uważam, że jest to fajna opcja i ja sam kiedyś bardzo często z niej korzystałem, zwłaszcza w przypadku takich gier jak seria Steel Panthers, którą chyba bardzo długo grałem, na, zwłaszcza w jej wersji Steel Panthers Main Battle Tank, a także trochę później w grze w te, Panzer Corps, będącej takim powiedzmy bardziej współczesnym klonem Panzer Generala, który myślę też kiedyś omówię, bo bardzo tę grę lubię. Niemniej wrzesień trzydzieści dziewięć spotkał się ze sporą krytyką, niekiedy uzasadnioną, niekiedy moim zdaniem trochę przesadzoną. Postanowiłem więc nagrać ten materiał, aby mniej więcej pokazać, co w tej grze siedzi, gdzie są jej mocne strony i gdzie są tak powiedzmy trochę mniej mocne, delikatnie rzecz mówiąc.
Zajmijmy się może najpierw opcjami, jakie gra nam oferuje. Tu mamy standardowe ustawienia dotyczące grafiki i to, co chyba będzie najciekawsze dla wielu, czyli rozgrywka. Tu ustawiamy sobie takie kwestie jak choćby zasięg widzenia, czyli bardzo istotną rzecz, mianowicie jak daleko widzimy ruch jednostek przeciwnika. Możemy także ustawić sobie to, jak dużo wiemy o jednostkach przeciwnika, które się zbliżają. Reszta ustawień to są tak naprawdę kwestie czysto techniczne, czyli to, jak szybko przeciwnik się porusza, jak, szyb, jak szybko wykonuje swoje akcje i ile widzimy z tego, co przeciwnik wykona podczas rozgrywki. <clears throat> Jednostki. Tu mamy dwie opcje. Mamy żetony, czyli powiedzmy coś bliższego naszej klasycznej grze planszowej, a także albo sprite'y, czyli grafiki, czyli gra wtedy wygląda trochę bardziej jak powiedzmy Panzer General i jego rodzina. Jeśli chodzi o mapy, to do wyboru mamy mapę taką bardziej, też bardziej planszową i taką bardziej graficzną. Co kto woli. Ja osobiście zawsze wolę takie w grach komputerowych więcej grafiki i więcej obrazków, ale są tacy, którzy na przykład preferują jak najbliższy wygląd grom planszowym, to w tej sytuacji opcja ta będzie dla nich. W tematach interfejsu zbyt wiele nie ma do wyboru. Kilka szczególików dotyczących opóźnień i ewentualnych podpowiedzi. No i audio, czyli to, co standardowo. Jak widzicie, szału nie ma. I tutaj, można powiedzieć, pojawiają się te pewne kwestie, o których chciałbym powiedzieć w, w kategoriach braków gry, czyli tego, że na przykład w zasadach dotyczących rozgrywki nie mamy zasad dotyczących dowodzenia, co uważam, że w grze komputerowej można by bardzo dobrze oddać, zwłaszcza w temacie tego, jak polskie dowództwo stopniowo w wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym traciło wpływ na to, co się dzieje, poprzez brak łączności i tak dalej. Przydałoby się tutaj coś takiego, niestety czegoś takiego nie ma. Kiedy już ustawimy sobie kwestię tego, co nam jest wygodne, tutaj tak naprawdę nie ma co zbytnio szaleć, możemy przejść do nowej gry. W grze mamy trzech, do wyboru trzy strony. Niemców, Polaków i Związek Radziecki. Przy czym odradzam granie Związkiem Radzieckim, ponieważ oznacza on w praktyce czekanie połowy gry, zanim się dojdzie do naszego czasu. Dodatkowo mamy trzy opcje dodatkowe, czyli francuską ofensywę na wschodzie, dzięki czemu po mniej więcej dwóch tygodniach od rozpoczęcia walki wchodzą do gry alianci, co zmusza Niemców do cofania części sił z frontu polskiego. Sowieci nie wchodzą do Polski, czyli tak jak łatwo zgadnąć, w tej sytuacji wojska radzieckie w ogóle nie biorą udziału w grze. Wcześniejsza mobilizacja w Polsce, co oznacza, że dostajemy dodatkowo dwadzieścia jednostek piechoty składających się z rekrutów, czyli generalnie słabych. Jeżeli chodzi o zaawansowane ustawienia, to tak naprawdę mamy do dyspozycji trzy scenariusze. Wszystkie są bardzo długie, nie ma tutaj żadnego kombinowania.
i tak dalej. Jak widzicie, opis jest <laughs> po angielsku, mimo tego, że gra teoretycznie jest po polsku, to jednak tylko część z niej faktycznie wyszła po polsku. Od razu zaznaczę, że tutaj wchodzi to, co mi się w tej grze mało podoba i co jest moim zdaniem pewnym zmarnowanym potencjałem. Prosiło się, naprawdę się prosiło, że kiedy tworzono taką grę, stworzono właśnie szczegółową, w miarę dobrą mapę kampanii Polski trzydziestego dziewiątego i wszystkich jednostek biorących udział, aby podzielić tę grę, podzielić ją na poszczególne scenariusze i tak jak na przykład w serii planszówek W trzydzieści dziewięć dostaliśmy gry poświęcone bitwie pod Mławą, pod Mławą, bitwie pod Piotrkowem, walkom na południu Polski, na Pomorzu. Tak tutaj chciałoby się, żeby też zrobić coś takiego. Po pierwsze, byłoby to dużo wygodniejsze na starcie, bo jak zauważycie, <clears throat> każdy z tych scenariuszy trwa ponad sto tur. To zrobienie takich właśnie mniejszych bitew byłoby nie tylko dużo wygodniejsze w obsłudze, krótsze, ale też pomogłoby graczowi się oswoić ze wszystkim, bo w praktyce, kiedy zaczynamy grę, nieważne którą stroną i w którym scenariuszu, dostajemy od razu zrzuc- wszystko naraz. Zrzuca nam się na głowę długi scenariusz z masą jednostek występujących w grze, co zwłaszcza dla ludzi, którzy nie mają na przykład doświadczenia z takimi grami, może być takim, powiedzmy, barierą trudną do przejścia. Dobrze, a więc jeżeli już jesteśmy tutaj, to przykładowo powiedzmy, że wybiorę plan West, czy West powinienem mówić, i dam opcję graj. I przechodzimy teraz do menu wyboru scenariusza. Jest tu kilka ważnych rzeczy, które trzeba ustawić. Po pierwsze, poziom trudności. Po drugie, kto kim kieruje. Duża ilość krajów może być tutaj złudna. W praktyce tak naprawdę wybór jest między Polską, Niemcami a Rosją. Pozosta- pozostałe kraje tak naprawdę nie odgrywają w tej grze żadnej istotnej roli, więc im raczej ustawić należy od założenia A I. Natomiast no, trzeba pamiętać, kto, kto będzie kierował kim. Co ciekawe, jest opcja, można sobie zrobić, żeby na przykład komputer kierował wszystkimi, a my sobie po prostu siedzimy i patrzymy, jak komputerowi ta rozgrywka idzie. Z tego co wiem, to niektórzy na przykład robią tak przy okazji grania w Hearts of Iron i tego typu gry, gdzie po prostu włączają sobie jakieś tam minimalne, malutkie państewko bez znaczenia i po prostu obserwują, jak się historia toczy. Tu można zrobić podobnie. W grze jest też kilka innych opcji, typu surowce, jednostki, technologia.
Wydaje mi się, że twórcy chcieli w założeniu stworzyć sobie tę grę jako taki początek do właśnie czegoś większego, co by mogło w przyszłości stać się zaczątkiem do takiej serii typu właśnie Hearts of Iron, ale nic z tego nie wyszło, w efekcie czego y, tymi kwestiami y, technologii, surowców i tak dalej średnio się tutaj przejmujemy, tak samo tymi krajami drugorzędnymi. Tak naprawdę ważne jest dla nas to, kto kim będzie kierował. Jak wspomniałem także, jeżeli wybieramy, wybierzemy sobie na przykład Rosję, czy Związek Radziecki, <clears throat> to, to musimy odczekać. Tak, dosłownie musimy odczekać czas tur, podczas których komputer działa Polską i Rosją i dopiero jak minie tę określona ilość tur, to wtedy będziemy mogli wejść do gry jako Związek Radziecki. Jeżeli wybierzemy sobie Niemcy, przepraszam, jeżeli wybierzemy sobie Polskę, to oczywiście musimy odczekać pierwszą turę, w którą wykonują Niemcy i dopiero wtedy wkraczamy, wkraczamy do gry. <clears throat> Brakuje tutaj właśnie takich kwestii scenariuszowych, powiedziałbym, które by tej grze dodały smaku i sprawiłyby, że byłaby ona bardziej dopracowana. Przez cały czas można odnieść wrażenie, że twórcy dużo wysiłku włożyli, żeby stworzyć ładne, ładne ordre de bataille, ładną mapę, natomiast całą resztę tak tworzyli trochę na szybko. Dobra, przyjmijmy zatem, że włączę sobie Niemców. Zrobię to z bardzo trywialnego powodu, mianowicie aby nie musieć odczekiwać całej tury, bo gdybym wyłączył sobie Polaków, to musiałbym wtedy najpierw odczekać całą turę niemiecką, a nie o to w tym w końcu chodzi, kiedy pokazuję daną rozgrywkę. I ok, kiedy mam już wybraną stronę niemiecką, wszystkie pozostałe strony kontroluje A I, to klikam na OK i przechodzimy na mapę. I tu mamy mapę świata. Jak wspominałem, ustawiłem sobie ikonki graficzne dla jednostek. Tu myślę od razu wspomnę o kolejnym babolu tej gry, mianowicie o, tutaj mamy Słupsk. I jak wspominałem, twórcy zaimplementowali polskie znaki i całą polską mowę już po stworzeniu gry, w efekcie czego na przykład polskie znaki potrafią się krzaczyć. I tu mamy na przykład Pomorze. Jak widzicie, mam tutaj te ikonki. One ładne, one są ładne i powiedziałbym, że fajnie wyglądają, natomiast ich pewną wadą może być wątpliwa czytelność, zwłaszcza jak na przykład widzimy tutaj tę niemiecką piechotę w lesie. Aby to zmienić, bo możemy to zmienić także w trakcie rozgrywki, mogę przejść do panelu opcji, preferencje, rozgrywka to była, czy jednostki, jednostki i ustawić sobie na żetoniki. Żetoniki wyglądają tak. Są one niewątpliwie czytelniejsze. Powiedziałbym, że może kwestia estetyki zawsze pozostaje subiektywna i jednemu się będzie podobało to, drugiemu się będzie podobało tamto. E, Natomiast jak widzicie, niektóre jednostki są także niewidoczne. To są jednostki, które są poza naszym, powiedzmy, w polu naszego zasięgu widoku, czyli wiemy, że coś tam jest, ale nie wiemy już, co to jest. Bo jak, jak widzieliście na początku, <clears throat> widoczność maksymalna wynosi trzy heksy. Nie jest ona, co ciekawe, ograniczona terenem. Moim zdaniem powinna być, bo inaczej sytuacja wygląda w terenie, powiedzmy, płaskim, a inaczej w terenie zalesionym czy górzystym. Przejdźmy może sobie tutaj na naszą okolicę Mławy. O, tu ładnie widać przewagę niemiecką w żetonach. Może od razu też pokażę mapkę, różnicę między planszami. Tu mamy tą planszę, jak powiedziałem, bardziej graficzną. To była mapa Classic. O, wygląda tak. Trochę bardziej planszowo, jak widzicie, mniej jakoś tak efektownie graficznie, bardziej schematycznie. Co kto lubi. To jest, ja osobiście wolę tamtą i wrócę sobie do niej zaraz. Mapa. O. Uważam, że po prostu wygląda ładniej. Kojarzy mi się też z, z Panzer Generalem trochę, a to jest zawsze dla mnie bardzo dobre skojarzenie. No ale wróćmy do tego, co jest ważne. Kiedy wybieramy naszą jednostkę, mamy zaznaczone kolory. Kolor niebieski oznacza, że jeżeli jednostka wejdzie na to pole, to będzie, będzie mogła jeszcze w następnej turze przeprowadzić atak. Jeżeli wejdzie na pole oznaczone kolorem czerwonym, to znaczy, że już atakować nie będzie mogła. W momencie, kiedy zaznaczamy jednostkę, pojawia się także nam informacja o niej. Mamy tutaj grafikę, czy zdjęcie przedstawiające daną jednostkę <clears throat> oraz wyposażenie. Ilość żołnierzy, ilość dział i ilość pojazdów pancernych. Nie wiem osobiście, czy to jest, czy dla tego, dla, dla niemieckiej kawalerii, bo jest to Reiter Regiment jeden, czy miał on rzeczywiście na wyposażeniu aż sześć pojazdów pancernych, przy czym zaznaczam, pojazd pancerny nie oznacza czołgu, może to być także jakiś samochód pancerny także. Tu mamy segment takich podstawowych komend, które możemy wydawać jednostki, które możemy sobie określać co do jednostek, typu zawróć i tak dalej. Są to, że zasady tej gry generalnie mechanika są bardzo łatwe. Pod tym, pod wieloma względami gra przypomina mi trochę Polskę tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć T I S U, ponieważ jest ona duża, rozbudowana od strony formy, natomiast jeżeli chodzi o treść, to jest ona dosyć skromna i nie, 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 nie prezentuje może jakiegoś wybitnego poziomu złożoności zasad. Aczkolwiek brakuje w tej grze tutorialu. Niektórzy będą pewnie na to narzekać. Ja osobiście uważam, że każda porządna gra powinna mieć jakiś tutorial, taki jakiś właśnie scenariusz mały, prosty, początkowy. W tej grze są co prawda takie zasady wrzucone w P D F-ie, natomiast uważam, że brak czegoś takiego w podstawce do gry jako takiej. Przewijamy sobie myszą, ale osobiście uważam, że wygodniej jest przewijać klawiaturą. <clears throat> Mysza lata nam tutaj trochę dziko, klawiatura jest wygodniejsza w obsłudze. W grze występuje także lotnictwo, które zresztą zostało pokazane moim zdaniem całkiem nieźle. Mamy je w postaci osobnych jednostek. Zaraz gdzieś tu jakąś znajdę. O, tu są. W postaci takich okrągłych żetonów, gdzie widzimy dokładnie jaką, z jaką jednostką mamy do czynienia, jakie jest jej wyposażenie, siłę, poziom zaopatrzenia oraz, co ciekawe, także mamy tutaj lotniska, fu, przepraszam, jednostki lotnicze przyporządkowane są także określonym lotniskom, co mi się akurat podoba. Być może kogoś trochę zmartwi brak takiego, powiedzmy, oddania w grze jednostek morskich. W grze nie występują poszczególne okręty, czy nawet zgrupowania okrętów. Akurat w przypadku kampanii wrześniowej to ma swój sens, one tutaj nie miały zbytniego wpływu, wyjąwszy może jakieś tam ostrzeliwania polskich pozycji, ale one też nie miały znowu aż tak istotnego wpływu na przebieg działań wojennych, zwłaszcza w tej skali. Jak zauważycie, na przykład tutaj mamy Pomorze i mamy Gdańsk, gdzie mamy jednostki Heimwehr Danzig i tak dalej. Natomiast nie ma nawet Westerplatte, które przy skali pułkowej zostało uznane za element bez znaczenia. Być może niektórych będzie to trochę irytowało, że taki element został pominięty, no ale z drugiej strony, jak wspomniałem, ma to moim zdaniem jednak trochę sensu, biorąc pod uwagę skalę gry. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Rozgrywka idzie dość dobrze, aczkolwiek trzeba pamiętać, że to jest, jak, jak widzicie, gra duża. Tych jednostek na planszy mamy masę, yy, zwłaszcza jeżeli dowodzimy Niemcami. I tak naprawdę yy, przesuwanie ich wszystkich potrafi nam zająć sporo czasu. Co prawda przy grze turowej nie jest to na przykład tak męczące jak, na, jak w takim Hearts of Iron, gdzie zdarza się, że mamy też masę jednostek, a czas nam leci. Owszem, można sobie zapauzować, ale to też inna bajka. Natomiast generalnie gra oddaje dość dobrze realia klasycznej planszówki tego typu ze wszystkimi jej, powiedzmy, plusami i zaletami. No, daje się we znaki od samego początku, jak wspomniałem, brak takiego właśnie podejścia bardziej scenariuszowego. Wszystko to poszło w kierunku stworzenia jednej wielkiej gry, zamiast właśnie stworzenia na przykład właśnie kilku mniejszych gier połączonych razem, tak żebyśmy na przykład mogli sobie zagrać, o tutaj mamy w Mławę, potem powiedzmy w Pomorze, w Piotrków i tak dalej, to na pewno działałoby lepiej. W grze występują poza jednostkami regularnymi, może powinienem dać także poszczególne sztaby. Gdzieś tu powinienem jakiś znaleźć zaraz. Tu chyba jest. Tak. Sztaby oddziaływują bezpośrednio na walkę jednost- swoich jednostek, które są w ich zasięgu, <clears throat> co wypada całkiem dobrze. Natomiast, jak wspomniałem, brakuje mi w tej grze także kwestii łączności między poszczególnymi sztabami, co było bardzo bolesne dla Polaków zwłaszcza, a w tej grze tego nie ma. Jeżeli też warto było wspomnieć o samej rozgrywce od tego, jak w to grać. Mamy właściwie dwie opcje, właściwie trzy. Pierwsza to taka, jak wspominałem, po prostu sobie włączamy jakiś tam Łotwę czy coś i patrzymy, jak grają przeciwko sobie A I. Druga opcja to jest granie przeciwko komputerowi. A I jest tutaj takie, powiedziałbym, na przyzwoitym poziomie. Nie jest to geniusz taktyczny i raczej, jeżeli po, drugiej, po stronie polskiej na przykład jest w miarę kompetentny gracz, to raczej Niemcy nie mają aż takich dużych szans na dokonanie tak szybkiego blitzkriegu, jak to miało miejsce w rzeczywistości historycznej. No ale działa to także w drugą stronę, bo jeżeli na przykład zagramy Niemcami, to też może być nam trochę trudniej, niż by to było, niż by to sugerowały realia historyczne. Trzecia opcja, którą osobiście chyba polecam najbardziej, to jest granie przez P B M z drugim żywym graczem. Jest to o tyle wygodne, że w zasadzie w tej sytuacji gra nie zjada nam tyle czasu. Ponieważ wykonujemy swój ruch, wysyłamy save do drugiego gracza, on wykonuje swój ruch, wysyła nam, kiedy mamy czas, to wykonujemy swój ruch. W trakcie czego, co prawda, gra wtedy trwa bardzo długo jako całość, bo jak widzicie, ona ma sto dwadzieścia dwie tury pomyślane jako na ten scenariusz, ale każda pojedyncza tura nie zajmuje nam aż tyle czasu, dlatego w, tej, w takim wariancie gra się na pewno trochę wygodniej, niż gdybyśmy właśnie grali y, przeciwko komputerowi, gdzie, te tury, gdzie to leci, leci, leci i w pewnym momencie można nam się zwyczajnie znudzić. Takie przynajmniej ja miałem wrażenie.
Podsumowując zatem, Wrzesień trzydzieści dziewięć jest ładnie zrobioną grą z niewykorzystanym mocno potencjałem. Jest w tej grze materiału na dużo więcej niż ona nam daje. Wygląda fajnie, jest zrobiona tak, że właściwie przyjemnie się na nią patrzy, jeżeli ktoś oczywiście jest fanem takich gier, bo jeżeli kogoś powiedzmy odrzucają generalnie heksy, żetony i tak dalej, a dobrą strategią jest dla niego jakiś tam, pożal się Boże, R T S, to nie ma nawet o czym mówić. Nie ukrywam, R T S-y są gatunkiem komputerowych strategii, których nie znoszę. Natomiast problemem tej gry jest niewątpliwie to, że nie została ona dopracowana od strony historycznej, jeżeli chodzi właśnie o zasady, bo jeżeli chodzi o jednostki, to tutaj uwag nie mam. No i przede wszystkim to, co mówię od początku, czyli scenariuszowość. Brak tych podziałów gry na mniejsze partie, brak dostępu do poszczególnych bitew. Wszystko to sprawia, że dostaliśmy coś, co mogłoby być o wiele lepsze, gdyby przyłożono się do tego. Niemniej jest to chyba jedyna gra w tym momencie na rynku, którą możemy, w którą możemy, w której możemy sobie w miarę rzeczywiście szczegółowo rozegrać kampanię wrześniową. Na Steamie śmiga ona po około pięćdziesiąt złotych. Jest to cena moim zdaniem mocno zawyżona. Ja za nią dałem na jakiejś promocji, yy, chyba na Fanatical koło dychy i to jest chyba cena moim zdaniem taka uczciwa jak na ten tytuł. Yy, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, jeżeli chcielibyście sobie zagrać właśnie w kampanię wrześniową na całej planszy i yy, w jednej grze, a yy, irytuje Was to na przykład, że w wielu grach zachodnich ta kampania wrześniowa jest traktowana po łebkach, yy, scenariusze do niej są robione dość oględnie, to myślę, że może to być coś, co Was zainteresuje. Jeżeli natomiast szukacie czegoś właśnie do pogrania sobie na zasadzie, żeby rozgrywkę zrobić w jeden, jeden wieczór czy dwa wieczory, to zdecydowanie należał, należy raczej tej gry unikać.